Aktualnie jesteśmy w Olsztynie na kampusie Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, właśnie w Olsztynie, przed kliniką weterynaryjną zwierząt gospodarskich i koni. A towarzyszy nam pan profesor Wojciech Barański, który jest kierownikiem tego miejsca. Panie profesorze, jest to nowy budynek. Kiedy powstał i gdyby mógł pan profesor coś powiedzieć na temat tego, jak on funkcjonuje i jaką speł- jakie spełnia zadania?
Dzień dobry. To jest budynek, który jest jednym z nowszych, które powstały na Uniwersytecie Warmińsko-Mazurskim. Powstał mniej więcej dwa lata temu i od tego czasu służy jako siedziba Polikliniki wyjazdowej dla zwierząt gospodarskich i koni. Dzięki temu możemy w jednym miejscu mieć skupione i cały sprzęt, który wykorzystujemy do wyjazdów w teren. Jest to miejsce, gdzie przebywają lekarze. To, co mnie bardzo cieszy jako nauczyciela akademickiego, jest to miejsce, gdzie studenci mogą w trakcie dwudziestoczterogodzinnych dyżurów, które mają, również tutaj nocować z całym zapleczem socjalnym, więc to na pewno podnosi jakość edukacji, pozwala na lepsze funkcjonowanie i kadry, i, i studentów. To oczywiście jest siedziba kliniki wyjazdowej, więc w tym momencie tutaj mamy miejsce na samochody, na takie podręczne laboratorium. Jest apteka, jest również sala dydaktyczna, no bo jesteśmy na Wydziale Medycyny Weterynaryjnej, więc muszą, musi być miejsce, gdzie prowadzone są zajęcia typu seminaria. To, o czym wspominałem, całe zaplecze socjalne, czyli pokoje dla studentów, również możliwość po prostu jedzenia, przygotowania sobie posiłków, co jest związane właśnie ze specyfiką dwudziestoczterogodzinnych dyżurów siedem dni w tygodniu.
Aktualnie przenieśliśmy się do, do garażu, w którym znajdują się pojazdy, ambulanse, czy jak ja bym powiedział, vetbulanse. <laughs> Jest tutaj miejsce na trzy pojazdy. Całe pomieszczenie wygląda bardzo profesjonalnie. Tak jak pan profesor powiedział, są wszystkie pomieszczenia, które moim zdaniem powinny być w takiej wymarzonej klinice, gdzie cały zespół ludzi pracuje. Proszę powiedzieć, jak funkcjonuje tutaj cała placówka? Powiedział profesor również o dyżurach dwudziestoczterogodzinnych, ale jak duży jest na chwilę obecną zespół i jak wygląda rozkład pracy?
W tej chwili pracuję w zespole pięciu lekarzy. Standardowo mamy dyżury dwudziestoczterogodzinne i razem z lekarzami, którzy są na dyżurze, są również studenci. W czasie roku szkolnego, roku akademickiego oni mają wpisane dyżury w swój program studiów, natomiast w czasie weekendów, w czasie wolnym od zajęć to są wtedy dyżury w ramach wolontariatu. Natomiast w wakacje studenci u nas mogą również odbywać praktyki wakacyjne właśnie z zakresu leczenia zwierząt gospodarskich i koni.
Mimo tego, że sam kończyłem ten wydział już parę ładnych lat temu, to jestem pod olbrzymim wrażeniem tego, jak to wygląda w chwili obecnej, ponieważ faktycznie zarówno samochody są profesjonalnie wyposażone, cała klinika no, wygląda świetnie, łącznie z miejscami dla studentów czy też rezydentów, którzy tutaj aktualnie są i mogą w komfortowych warunkach spędzić tutaj noc czy dyżur w tych krótkich chwilach, kiedy nic się nie dzieje. Wszystko wygląda naprawdę, naprawdę świetnie i myślę, że studenci, którzy chcieliby faktycznie wiązać swoją przyszłość ze zwierzętami gospodarskimi, z końmi, myślę, że to jest duża szansa dla nich, żeby zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. Jak dużo studentów przewija się w ciągu roku szkolnego, akademickiego?
Wszyscy studenci, którzy są na ostatnim roku, a tak naprawdę na dwóch ostatnich semestrach, mają obowiązkowe staże tutaj dydaktyczne właśnie na klinice wyjazdowej. I wtedy w ciągu dnia to wygląda w ten sposób, że jest lekarz i z lekarzem jeździ w teren dwóch lub dwoje lub troje studentów, w zależności od liczby studentów, która mamy przydzielone na tydzień. Z reguły jest to dziesięć do jedenastu studentów na klinikę na tydzień i oni są porozdzielani przynajmniej tutaj na katedrze rozrodu pomiędzy klinikę wyjazdową, pomiędzy konie, gdzie wyjeżdżają z profesorem Rasiem, i klinikę naszą tutaj na miejscu i również małe zwierzęta.
Mhm. Właśnie, właśnie wraca ambulans.
Wracam.
Idealnie trafiliśmy. Aktualnie musieliśmy zmienić na chwilę miejsce naszego przebywania, ponieważ tak jak widzieliście, właśnie wjechał ambulans, no i zaczęło się dużo dziać w garażu. Zespół wysiadał, musiał się przepakować, przebrać i ruszać dalej. Dlatego też profesorze, jak mógł profesor kontynuować na temat studentów i tego, jak, jak dużo ich się pojawia w ciągu roku.
Także w ciągu roku akademickiego wszyscy studenci mają okazję pojechać i brać udział w pracy, normalnej pracy klinicznej leka- razem z lekarzami, którzy pracują tutaj w klinice wyjazdowej. Oni mają wtedy, oni w znaczeniu studenci, mają dyżury dwudziestoczterogodzinne i w tym czasie muszą po prostu być do dyspozycji lekarza dyżurnego. I jak wyjeżdżają, no to oczekujemy, że studenci będą aktywnie przy pacjencie pracować, czyli oni mają pełne prawo zbadać zwierzę. Oczywiście mają pytać o wszystko, co ich interesuje, czego nie wiedzą. Mogą robić na przykład badania rektalne, mogą podawać leki, mogą wkłuwać się dożylnie, zakładając, że będzie to zrobione możliwie jak, najma-, jak najmniej traumatycznie, po to, żeby po prostu nabrali wprawy w normalnej pracy. Oczywiście zakładamy, że wszystko, co robimy jako lekarze, z nami są studenci, czyli studenci też uczą się, jak wypełniać dokumentację, mają prawo, czy mają możliwość słuchania rozmowy pomiędzy lekarzem a właścicielem. Czy mogą się wtrącać, to już zależy od znajomości z właścicielami, natomiast czasami, no, generalnie chodzi o to, żeby wiedzieli, nauczyli się, jak rozmawiać z właścicielem, jak rozmawiać z obsługą, bo to są też różni ludzie i różne rzeczy jakby oczekujemy my jako lekarze też od studentów. Tak jak wspominałem, oni mogą albo tutaj być w czasie, gdy nie ma zgłoszeń, czy gdy wracamy, czyli mogą po prostu tutaj nocować na miejscu, bądź jeżeli mają akurat pokoje w akademiku, który jest dziesięć minut stąd, to nie ma problemu, żeby nocowali tam. Generalnie mają być w stanie w nocy przy nagłych przypadkach dojść na klinikę w przeciągu dwudziestu minut. Dzięki temu, że mamy w tej chwili siedzibę, wszystko, co robi klinika, może być również wykorzystane do badań naukowych. Dzięki temu, że jeździmy w teren, gdzie większość naszych zgłoszeń to są zgłoszenia do krów i do koni, my możemy też prowadzić dane epidemiologiczne. Jest możliwość prowadzenia badań związanych z lekami, z występowaniem różnych chorób, z częstotliwością występowania chorób. I te badania, czy sprzęt, czy samochody wtedy są wykorzystywane również przez lekarzy, którzy są na katedrach klinicznych, ale również przez lekarzy, którzy przyjeżdżają tutaj z zagranicy, po to, żeby tutaj prowadzić też razem z nami badania naukowe. Dla przykładu w tym roku mieliśmy czteromiesięczny pobyt dwóch kolegów z Belgii, z Gent, z którymi e, wspólnie robiliśmy badania właśnie e, dotyczące zdrowia krów, dotyczące okresu poporodowego, chorób, e, chorób macicy e, i, i generalnie zdrowotności tych krów.
Myślę, że dość obiektywnie mogę powiedzieć po tym, jak widziałem już no, niemałą ilość lecznic, muszę powiedzieć, że warunki, które zapewnia uczelnia, a tym samym klinika w tym momencie, są tak naprawdę na najwyższym poziomie i jeżeli ktoś faktycznie wiąże swoją przyszłość z zwierzętami gospodarskimi, to myślę, że kierunek Olsztyn to właśnie odpowiedni, aby przekonać się o tym, czy faktycznie chcą, widzą siebie w tym zawodzie, a jednocześnie, żeby już nabrać doświadczenia, którego tak naprawdę zwykle po wyjściu z, z każdej uczelni może brakować. Natomiast tutaj warunki zapewnione przez klinikę są na tyle duże, że jeżeli ktoś faktycznie chce się uczyć, to będzie miał do tego możliwości. Także dziękuję, panie profesorze, i do zobaczenia.
Do zobaczenia.
I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down, down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break for boys. I'm moving on, hey, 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 hey. I'm moving on, hey. Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. Got nothing left to say. Let's be on my way. Best of luck. I'm moving on up. I'm moving on.